W przypadku spółki tak naprawdę prawa handlowego, gdzie mamy przynajmniej dwóch udziałowców, jesteśmy w tym momencie zwolnieni z płacenia takiej składki ZUS-owskiej.
Sprzedawał nieruchomość, swoją siedzibę znacznej wartości, musiałby zapłacić zaliczkę na podatek dochodowy, natomiast przy CIT-ie estońskim ten podatek po prostu nie powstał.
Witamy w kolejnym odcinku, gdzie spotyka się biznes i księgowość w naszej kancelarii podatkowej Tax Safe. Dzisiaj opowiemy sobie o CIT-cie estońskim. Co to jest ten CIT estoński, do czego służy, jak działa i kto może z niego skorzystać. Dzisiaj ze mną jest Julia z Grudziądza oraz Leszek z Gdańska.
Witamy.
Witamy, cześć. Julia, może byś opowiedziała, co to właściwie jest ten CIT estoński, kto może z niego skorzystać, co on daje nam.
CIT estoński został wprowadzony niedawno, w 2021 roku. Początkowo był dostępny do wąskiej grupy odbiorców, w późniejszym okresie poszerzony. Dzisiaj jest dostępny dla wszystkich spółek prawa handlowego. Czyli mówimy tu o spółkach z o.o., spółkach komandytowo-akcyjnych, spółkach komandytowych czy spółkach akcyjnych. Jest to forma uproszczona tak naprawdę, ponieważ jeżeli podmiot będzie reinwestował swoje dochody, nie zapłaci podatku dochodowego. Może ten podatek przesuwać w czasie.
Co ważne, nawet kiedy taki przedsiębiorca, który już skorzystał z możliwości rozliczania się w modelu tym estońskim tak zwanym, czyli tym ryczałtem od dochodów spółek, jest również opcja wypłaty pewnego rodzaju części wypracowanego zysku i również wtedy ta stopa oprocentowania jest preferencyjna w stosunku do tego, co dany przedsiębiorca zapłaciłby w przypadku CIT-u klasycznego i na przykład podatku od dywidendy.
Mówicie właściwie tutaj, że CIT estoński to jest zerowy podatek. Jak to wygląda w praktyce? Kiedy go płacimy, czy go w ogóle nie płacimy?
Potocznie mówimy o tym, że podatek jest równy zero. Natomiast w praktyce wygląda to tak, że podatek powstaje w momencie wypłaty dywidendy. Jest też również podatek od ukrytych zysków.
Co to są takiego te ukryte zyski?
Ukryte zyski są to na przykład koszty reprezentacji, koszty niezwiązane bezpośrednio z działalnością gospodarczą.
Standardowo spółki płacą 9% podatek CIT do 2 milionów obrotu, powyżej płacą 19%. W CIT estońskim troszeczkę to inaczej wygląda, tak? Mamy 10% podatek CIT i 20% podatek CIT dla osób, które przekraczają te 2 miliony obrotu. Czy jeśli spółka jest na CIT estońskim, płaci 10% podatek, ten CIT, o którym rozmawialiśmy, chciałaby wypłacić dywidendy, jakie jeszcze ponosi koszty, albo jaka jest różnica, gdybym był na CIT estońskim, a gdy nie jestem?
Podstawą opodatkowania podatkiem dochodowym Jest ta kwota zysku już po podatku CIT, tak? Więc przy wypłacie dywidendy w pierwszej kolejności spółka ponosi koszty podatku korporacyjnego CIT. Później te środki, które już opodatkowała, musi jeszcze opodatkować podatkiem dochodowym od dywidendy 19%. Tak naprawdę uśredniając w tym modelu, przy takiej wypłacie przedsiębiorca ponosi koszt nieco ponad 25% od całej kwoty zysku, którą wypracował. W modelu CIT-u estońskiego, pamiętając o tym, że oczywiście w przypadku pozostawienia wypracowanego zysku w spółce nie płaci żadnego podatku, oczywiście jest też możliwość wypłaty części z tych pieniędzy lub nawet całości z tych pieniędzy, które spółka zarobiła. W tym wypadku mówimy o 10% podatku CIT i 10% podatku PIT, więc sumarycznie jest to opodatkowane na poziomie 20%. Oczywiście mówimy tutaj o podmiotach.
Do 2 milionów obrotu, tak? Euro oczywiście.
Ważne jest też to, że nie prowadzimy tu takiej stricte księgowości jak w spółce. Mamy księgowość uproszczoną, ponieważ nie zestawiamy kosztów do podatku dochodowego. Jest wiele też takich aspektów, na przykład przy zakupie samochodu, tak, do 150 tysięcy w spółce mamy możliwość, przy CIT-ie estońskim nie rozgraniczamy tego limitu 150 tysięcy brutto.
Tak.
Tutaj po prostu księgujemy zakup auta.
Dokładnie. Bardzo wielu przedsiębiorców planujących zakup auta droższego niż ten limit przewidziany przez ustawodawcę, te 150 tysięcy złotych, w dobie jakby galopującej inflacji bardzo często okazuje się, że te auta są po prostu droższe niż te 150 tysięcy.
Mhm.
W tym wypadku przedsiębiorcy często pytają, jak możemy to zrobić, żeby faktycznie ten koszt, który ponosimy tak czy inaczej, zaliczyć w ramach tej spółki. Tutaj CIT estoński przychodzi z pomocą, bo z racji tego, że te koszty nie są klasyfikowane, możemy sobie całą wartość takiego pojazdu uwzględnić i ponieść jako spółka.
Tak. Dodajmy trochę tutaj jeszcze, że chodzi o samochód osobowy, prawda? Ten limit jest określony. Samochody elektryczne mają te wyższe limity. Natomiast w CIT estońskim nie mamy tak naprawdę żadnego limitu i
Nie rozgraniczamy tego, w ogóle nie myślimy o tych limitach.
prezes, który chce kupić auto za 500-800 tysięcy złotych, może sobie je kupić spokojnie, jeśli oczywiście ma takie zdolności i możliwości.
Myślę, że musimy dodać też to, że CIT estoński możemy wybrać w dowolnym momencie w trakcie roku obrotowego. Ważne jest to, żeby sporządzić sprawozdanie finansowe na dzień zamknięcia ksiąg i na CIT-ie estońskim otwieramy ponownie, tak? Więc tutaj wystarczy tylko zgłoszenie do Urzędu Skarbowego i takiej informacji, że wybieramy formę opodatkowania jako CIT estoński.
Dokładnie. Ten formularz jest bardzo prosty, tak naprawdę jednostronicowy formularz, który składamy do ostatniego dnia miesiąca poprzedzającego ten miesiąc, od kiedy chcemy rozpocząć opodatkowanie dochodów swojej spółki tym CIT-em estońskim. Więc tak naprawdę dowolny moment roku, wybierając ten sposób opodatkowania, tak naprawdę składając w ostatni dzień miesiąca wniosek, już od kolejnego dnia jesteśmy na CIT-cie estońskim.
I wybieramy okres 4 lat.
To bardzo dobra wiadomość dla przedsiębiorców, bo Jeśli się dowiedzą albo zobaczą, że w danej chwili powinni przejść, bo sobie zamrażają ten podatek dochodowy, a jeśli wytrzymają ten okres czteroletni, mogą go w ogóle nie zapłacić.
Ważne jest też to, że nowe spółki mogą wybrać tą formę opodatkowania.
Tak, początkowo było bardzo dużo uwarunkowań. Ustawodawca dosyć ściśle określił grupę odbiorców tej formy opodatkowania. Natomiast z biegiem czasu okazało się, że ten model nie był tak popularny, jak ustawodawca początkowo przewidywał, więc troszkę poluzował te obostrzenia, które obowiązywały. To samo tyczy się również obostrzeń dotyczących stanu zatrudnienia i innych powiązanych.
No właśnie, czyli wiadomo, że nie każdy może przejść. Ustawodawstwo tutaj mówi, że potrzebujemy kilka kluczowych warunków. Odnośnie to, co wspomniałeś, limitu zatrudnienia, jak to wygląda?
Standardowo limit zatrudnienia to są 3 etaty. Nie liczymy tutaj etatu zarządu, tak? Czyli zarząd nie wlicza się do tego limitu trzech etatów. Mogą być to również umowy zlecenia. Dla nowych podmiotów ten okres jest przesunięty i na początku może być jeden etat, później musi być uzupełniony o kolejne etaty.
Dobrze, żeby nasi widzowie też zrozumieli dokładnie, o co chodzi. Mówiąc o nowych firmach, nie mówimy o nowych, które powstały, tylko nowe w sensie, że przechodzą na CIT estoński, tak? Czyli jeśli mam nawet firmę, która działa 5 czy 10 lat, a wybieram CIT estoński, jestem nową w tym rozumieniu, tak, spółką, gdzie mam obowiązek zatrudnienia jednej osoby, czyli musi być jeden pełny etat w pierwszym roku, dwa etaty w drugim i w kolejnych latach po trzy etaty. To też jest fajną opcją, że na przykład umowy zlecenia też się zaliczają, może nie jeden do jednego, ale trzeba mieć przynajmniej trzykrotność, tak, średniej krajowej na jednej, łącznie z umów zleceń, wtedy liczymy jako jeden etat.
Dokładnie.
Bardzo fajnym plusem jest to, że ktoś jest na przykład na wychowawczym, to też ten etat zostaje zaliczony. Mówimy tutaj, że 300 dni w roku, tak, na 360 powinien taki etat obowiązywać. Także też jeśli nawet ktoś powinien już mieć te trzy etaty i w międzyczasie gdzieś się zwolni pracownik, nie musi się tutaj obawiać, tak? Ma te 2 miesiące na uzupełnienie tego etatu. Powiedzcie mi jeszcze pod kątem przychodowym, czy jest jakaś specjalna grupa ludzi, którzy na przykład, nie wiem, mają dochody z tytułu najmu lokalu, czy z jakieś dochody pasywne, czy oni też mogą uczestniczyć w takiej grupie CIT-u estońskiego?
Tak naprawdę jednym z warunków skorzystania z tej formy opodatkowania jest to, żeby przynajmniej połowa zysków osiąganych przez dane przedsiębiorstwo nie pochodziła właśnie z działalności pasywnej, tak? Więc to musi być faktycznie prowadzona działalność handlowa, działalność usługowa. Tego rodzaju przychody bierzemy pod uwagę. Natomiast jeśli są to głównie przychody, w większości przychody pasywne, to niestety tacy przedsiębiorcy skorzystania z tej formy opodatkowania nie mają.
Czyli tak naprawdę trzeba spełnić dwa warunki, ten limit zatrudnienia i przychody mieć z działalności bardziej operacyjnej. Ponad połowa tych przychodów powinna tak być. Porównajmy sobie może to do działalności gospodarczej, tak? Gdy jesteśmy na podatku liniowym, który wynosi 19%, dodatkowo musimy zapłacić składkę zdrowotną w wysokości 4,9%, tak? Czyli mamy już tutaj w granicach 24-25 oprocentowanie, gdzie przy CIT-cie estońskim wynosi dalej 0.
Nie mówimy już tylko o składce na ubezpieczenia zdrowotne, bo oczywiście jest to pewnego rodzaju ulga, z której nowi przedsiębiorcy korzystają, natomiast pamiętając też o tych przedsiębiorcach, którzy już powyżej tych 30 miesięcy tę działalność gospodarczą prowadzą, tak i obowiązują ich nie tylko te składki na ubezpieczenia zdrowotne, które są w ten niezbyt uczciwy sposób obliczane, natomiast również składki na ubezpieczenia społeczne i tutaj tacy przedsiębiorcy bardzo często tę lwią część swojego zysku muszą przeznaczyć właśnie na tego rodzaju daniny publiczno-prawne, jak podatek dochodowy, ZUS. W przypadku zmiany modelu biznesowego, zmiany tej struktury swojego przedsiębiorstwa, można tego bardzo łatwo uniknąć.
Tym bardziej, że jeżeli ktoś prowadzi działalność na zasadzie kilku podmiotów, no to te składki po prostu się nie kumulują w tym wypadku. Możemy skorzystać z tego zwolnienia, z opłacania składek ZUS.
Reasumując tutaj, jeśli chodzi o płacenie składek ZUS-owskich, bo o nich mówimy, prowadząc jednoosobowe działalności gospodarcze, jesteśmy zobligowani, tak, do płacenia pełnego ZUS-u. Natomiast w przypadku spółki tak naprawdę prawa handlowego, gdzie mamy przynajmniej dwóch udziałowców lub udziałowiec i druga jakaś inna firma, tak, jesteśmy w tym momencie zwolnieni z płacenia takiej składki ZUS-owskiej, jeśli oczywiście nie jesteśmy zatrudnieni na umowę o pracę.
Warto też powiedzieć o tym, że tutaj w nomenklaturze jakby ZUS i tych przepisów ZUS nie mamy jednoznacznie sformułowanego ani określonego podziału tej struktury własnościowej w spółce, więc bardzo często zdarza się, że przedsiębiorcy trochę nieświadomie jakby sporządzając sobie i dzieląc sobie te udziały, dzielą je bardzo nierównomiernie. W taki sposób, że jeden ze wspólników jest bardzo dominujący w ilości posiadanych udziałów, drugi ze wspólników posiada bardzo nieznaczną ich liczbę. W tym wypadku również jest to pewnego rodzaju niebezpieczeństwo i w tym wypadku również ZUS może nam zarzucić, że taki wspólnik jest wspólnikiem iluzorycznym i potraktować tego większościowego wspólnika jako przedsiębiorcę w rozumieniu ustawy o prowadzeniu działalności gospodarczej, więc tutaj zawsze doradzam klientom dosyć daleko idącą ostrożność przy podziale tych udziałów.
Mówiliśmy sobie o dywidendach, tak, które wypłacamy i łącznie, gdybyśmy byli na CIT-cie estońskim jako mały podatnik, czyli do 2 milionów euro, wynosi on 20%, przy tych większych wynosi aż 25%. Czy może klienci stosują jakieś metody, gdzie może po prostu te pieniądze wypłacać w inny sposób niż przez dywidendy? Jak to u was wygląda?
Bardzo prostą metodą w tego rodzaju sytuacji byłoby rozważenie, czy firma nie posiada różnych gałęzi działalności, czy nie można w jakiś sposób określić poszczególnych jakby branż czy dziedzin, w których specjalizuje się dana firma i podzielenie po prostu tych przychodów na kilka różnych podmiotów. W tym wypadku każdy z tych podmiotów dysponuje odrębnym limitem przychodowym, tak? Więc jeśli mamy na przykład firmę produkcyjno-handlową, wyodrębniamy sobie dział produkcyjny i dział handlowy, dzielimy to na dwa podmioty i każdy z tych podmiotów dysponuje tym limitem 2 milionów euro przychodu i wciąż zachowuje prawo do rozliczenia się na tej najbardziej preferencyjnej stopie podatku dochodowego i podatku CIT.
Tak, tu bardziej mi też chodziło, czy na przykład wypłata z KSH, czy na przykład za otworzenie przez prezesa działalności, na przykład na ryczałcie.
Tak ja często się spotykam z takim modelem, gdzie faktycznie zarząd czy osoby, czy prezes otwiera jednoosobową działalność, najczęściej wybiera też formę opodatkowania, jeżeli może, tak, bo to wszystko zależy od specyfiki działalności.
Mhm.
W formie ryczałtu płaci też procent, tak, przy jakichś usługach ogólnych 8,5%, głównie 8,5%, tak.
Chyba głównie to jest 8,5, bo najwięcej tych możliwości jest. Nawet ostatnio miałem taką fajną anegdotkę z klientem. Działania wszystkie marketingowe są na 15% na ryczałcie, ale na przykład pozycjonowanie strony internetowej już jest na 8,5.
8,5, tak, więc tutaj PKD tak naprawdę determinuje
Czyli PKD tak naprawdę określa.
Tak naprawdę bardzo często sam Urząd Statystyczny czy też Krajowa Informacja Skarbowa odnoszą się do poszczególnych kodów PKWiU, które przedsiębiorcy nie do końca znają, nie do końca wiedzą nawet, o co w nich chodzi.
wybór stawki.
Jest to po prostu trochę bardziej dokładna, tak, bardziej szczegółowa informacja i tutaj często, nawet jeśli w ramach załóżmy całego kodu 74, tak jako działalność profesjonalna obowiązuje nas 14% ryczałt,
Szczegółowa taka informacja.
Mhm.
mamy kod 7490, który rozbity na bardziej szczegółowe opisy może zastosować tę obniżoną do 8,5% stawkę podatku. To samo przy usługach z branży informatycznej, standardowo 12%, natomiast są poszczególne PKWiU objęte również tą obniżoną stawką 8,5% podatku.
Rozmawialiśmy sobie o zaletach, jakie daje CIT estoński, zerowy podatek. Możemy sobie też przeznaczać te pieniądze na inwestycje, zamiast płacić podatek dochodowy. Ale czy może są jakieś wady takiego CIT-u estońskiego? Spotkaliście się?
<laughs> Nie ma idealnej formy opodatkowania, która by nie miała wad.
Mhm.
Przy CIT-cie estońskim trzeba pilnować zasad, które determinują możliwość wyboru tej formy opodatkowania. Musimy weryfikować stan zatrudnienia.
Pilnować na pewno tych przychodów, tak, żeby ponad 50% była z działalności operacyjnej. A powiedzmy sobie o konsekwencjach. Czyli na przykład jeśli firma, która ma 1 000 000 złotych zysku rocznie, nie opłaci podatków i w trzecim roku na przykład nie spełniła warunku zatrudnienia, jakie są konsekwencje? To ona musi zapłacić ten podatek z odsetkami? Co się dzieje?
Jeszcze ta ścieżka orzecznictwa nie jest ugruntowana, ponieważ Nie trafiły sprawy CIT-u estońskiego do sądów administracyjnych i myślę, że dopiero sąd administracyjny mógłby wypowiedzieć się w kwestii, czy na przykład jeżeli w pierwszym roku mamy zatrudnienie, w drugim roku mamy zatrudnienie, a w trzecim nie, czy będzie teoretycznie zgodnie z tymi przepisami prawa zakładamy, że tak, że podatek należałoby zapłacić wstecz za wszystkie lata od momentu wyboru CIT-u estońskiego. Natomiast czy takie orzecznictwo będzie funkcjonowało w naszym systemie podatkowym, to się dopiero okaże.
Okej, czyli pożyjemy, zobaczymy. Ale oczywiście zapłacenie podatku plus odsetki.
Plus odsetki, to jest, co jest istotne, one mogą być znaczące, no i jeszcze może być odpowiedzialność karno-skarbowa, tak, za niedopełnienie jakiegoś warunku.
Mhm. W czym kancelaria podatkowa może pomóc, jeśli chodzi o CIT estoński?
Tak naprawdę pamiętając o tym, o czym rozmawialiśmy przed chwilą, te konsekwencje niespełnienia warunków skorzystania z tej formy opodatkowania mogą być bardzo poważne. Tak naprawdę z racji tego, iż jest to stosunkowo nowa forma opodatkowania, tak jak Julia wspomniała, nie mamy wypracowanej linii orzeczniczej w tej zakresie, więc tak naprawdę nie do końca wiemy, w jaki sposób organy będą interpretowały różnego rodzaju sytuacje i różnego rodzaju naruszenia, które mogą się pojawić i na pewno będą występowały u przedsiębiorców, którzy taką metodę opodatkowania zastosują. Tutaj kluczowe jest, żeby mieć pełną kontrolę nad tym, co w ramach naszego podmiotu się dzieje i w tym momencie wkracza właśnie kancelaria. Kancelaria jest w stanie w sposób profesjonalny analizować trendy, analizować zachowania, analizować zdarzenia gospodarcze, wyciągać wnioski i sporządzać konkluzje na temat tego, czy istnieje ryzyko i czy to ryzyko jest na jakimś istotnym poziomie, na takim poziomie, że czy zarząd spółki, czy właściciele powinni zacząć martwić się tym, że w okresie może trochę odleglejszym, ale w jakimś okresie czasu pojawią się dla nich konsekwencje podatkowe, pojawią się konsekwencje nawet karno-skarbowe w tym wymiarze, w którym kodeks to reguluje.
Wybierając kancelarię, prezes czy zarząd mają zawsze taką pewność, że jest podpisana umowa. Kancelaria ma polisę ubezpieczeniową, czyli ewentualne spory z urzędami skarbowymi, czy też postępowania w sądach administracyjnych, one trwają, tak? Zabierają sporo czasu, więc profesjonalna kancelaria jest na to przygotowana, żeby takie sprawy poprowadzić.
Dokładnie, dlatego ja osobiście wszystkim podatnikom, którzy bardzo chcieliby skorzystać z CIT-u estońskiego, boją się ewentualnych konsekwencji naruszeń tych przepisów, skorzystać z pomocy profesjonalistów i tutaj będą mieli pewność, że ich działania będą zgodne z przepisami, a nawet jeśli urząd stwierdzi inaczej, będą dobrze reprezentowani i ich interes będzie zawsze na pierwszym miejscu.
Widzimy, że więcej jest plusów, bo ten jednak podatek zerowy, czyli możliwość niepłacenia w ogóle podatku. Kolejną rzeczą to jest też ZUS, gdzie przy dwóch udziałowców w spółce nie płacimy tego ZUS-u, czyli w Polsce da się prowadzić spółkę, działalność bez podatków i bez ZUS-u. Jest to jak najbardziej możliwe. Jeśli chodzi o wypłatę takich pieniędzy, oczywiście jest jedną formą, jest tylko jest dywidenda. Natomiast mamy KSH, artykuł 176, mamy działalności poboczne, które mogą działać na ryczałcie, o których też sobie wspomnieliśmy. Klasyczne umowy o pracę, zlecenia i dużo, dużo innych fajnych możliwości, gdzie tak naprawdę klientom dopiero po analizie czy po bezpłatnych konsultacjach wstępnych firm, które się chcą ubiegać o rozliczenia w naszej kancelarii, możemy przedstawić dodatkowe warunki, z których mogą skorzystać i będzie to jak najbardziej opłacalne dla nich.
Dokładnie. Pamiętajmy, że taka spółka na CIT estońskim wciąż jest odrębnym bytem prawnym, wciąż ma własną osobowość prawną, więc wszystkie formy rozliczeń z taką spółką, które są możliwe w przypadku CIT-u klasycznego, są również możliwe w przypadku CIT-u estońskiego, więc z tego zawsze czerpiemy, z tego korzystamy i to bierzemy pod uwagę, sporządzając strategie podatkowe dla naszych klientów.
Czyli na przykład przedsiębiorca, który wynajmuje czy mieszkanie, czy lokal do takiej spółki, będąc na ryczałcie, tak, płaci 8,5% do 100 tysięcy złotych, powyżej 12,5%. Może to zrobić dla takiego CIT-u estońskiego, dla takiej spółki?
Tak, jak najbardziej. Oczywiście te warunki, które obowiązywały i dla klasycznego, i obowiązywały wcześniej, również muszą być spełnione, więc ten lokal na przykład nie powinien być przez niego posiadany, zanim zarejestruje samą spółkę, bo w tym wypadku urząd już może mu zarzucić, że on ten lokal posiadając przed zarejestrowaniem spółki przygotował się na to, że będzie go dla tej spółki wynajmował i zarzucić mu już zbyt agresywną politykę optymalizacji podatkowej. Natomiast w standardowym trybie działania i w standardowej formie, oczywiście jeśli zachowane są ceny średniorynkowe, nie ma tutaj zagrożenia, żeby taka umowa została przez urząd podważona.
Jeszcze przytoczę sytuację z ubiegłego tygodnia, kiedy klient będący na CIT-cie estońskim sprzedawał nieruchomość, swoją siedzibę znacznej wartości i gdyby nie wybrał tej formy opodatkowania, musiałby zapłacić zaliczkę na podatek dochodowy, mimo tego, że kupował kolejną nieruchomość z przeznaczeniem na siedzibę firmy, ponieważ zakup tej nowej nieruchomości spowodowałby po prostu powstanie amortyzacji, czyli odsunęlibyśmy w czasie zaliczenie w koszty tego zakupu, natomiast przy CIT-cie estońskim ten podatek po prostu nie powstał.
Dokładnie. Zakup nieruchomości biurowej, komercyjnej wiąże się tylko z 2,5% amortyzacją, czyli tak naprawdę klient aż przez 40 lat będzie mógł sobie odpisywać.
Tylko część niewielką tak naprawdę, a tutaj przy CIT-cie estońskim klient zaoszczędził ogromną sumę pieniędzy, którą mógł wykorzystać w zupełnie inny sposób.
Czyli naprawdę sprzedaż każdego środka trwałego, czy to będzie samochód, czy to będzie nieruchomość, czy jakaś maszyna, powoduje generalnie zysk w firmie, od którego trzeba zapłacić podatek.
Tak, kiedy wartość tego środka trwałego przekracza 10 tysięcy złotych, czyli tę Moment, w którym mamy jednorazową amortyzację, to tak naprawdę już zyskujemy na zakupie, na wyborze, może tak, na wyborze CIT-u estońskiego.
Szanowni widzowie, jeśli CIT estoński może być dla Was, zapraszamy na nasze bezpłatne konsultacje, w których się dowiecie, czy Wasza spółka może skorzystać z takiego CIT-u. Linki do kontaktu znajdziecie poniżej.